Ty się mną interesujesz? Ty się tylko interesujesz, jak coś potrzebujesz. Pamiętałeś o tym, że są walentynki? Nie. Pamiętałeś o tym, że jest podkoziołek? Nie.
Podkoziołek jakiś? Ja nic nie słyszę, muszę to nagłośnić.
Kiedy się mną zainteresowałeś? Wcale, tak?
Ale jaki
Przeprosiłeś mnie za to, jak się zachowujesz w stosunku do mnie? Za to, że ja jestem karetką pogotowia?
Ale jak? Ty jesteś karetką pogotowia?
Nie. Dla ciebie nie?
Pewnie, że nie.
Jak zawsze.
Ty mnie dobijasz po prostu psychicznie i zdrowotnie. Ty wcale nie jesteś karetką pogotowia.
Dobrze, to skoro ciebie dobijam, to nie mamy o czym mówić.
Jak ja mówię, że wstałem i jestem załamany, a ty mówisz, że i dobrze, no to jest karetka pogotowia.
No bo może tobą to wstrząśnie, że jesteś załamany. Może wreszcie sobie utwierdzisz, że coś jest nie tak w twoim życiu.
Uświadamiam sobie tylko jedno, że nie żyjemy w wolnym państwie i sama dobrze o tym wiesz.
Znowu zaczynasz?
Ostatnio twój brat przyjechał do mamy i wyklinał, że niech ten PiS w końcu odejdzie.
Najważniejsze w życiu jest rodzina. To ci każdy powie, a ty po prostu żyjesz tylko w tym kłamstwie, chamstwie i w tym po prostu dziadostwie warszawskim i to po wszystko popierasz. Chcesz, to się baw w politykę i myślisz, że świat zbawisz tymi swoimi teoriami i tak dalej. Większość ludzi może i się to nie podoba, mnie też pewne rzeczy się nie podobają, ale na to nie mam wpływu i muszę żyć dalej. I żyć zgodnie ze swoim sumieniem i z tym, do czego po prostu byłam nauczona i wychowana, czyli w rodzinie katolickiej, a nie z tym bydłem, które wychodzi na ulicę i mówi, że są katolikami, a rozumiesz, chcą po prostu aborcji, tak? I oni się nazywają katolicy. Pan Bóg nam dał życie i Pan Bóg nam odbiera. Koniec, kropka. I nie ma żadnego innego. A to, co oni robią, to jest po prostu jedna banda. Tyle ci powiem. I na pewne rzeczy nie mów mi, że jestem za tym czy za tym, bo pewne rzeczy też mi się nie podobają, które się dzieją w Polsce, ale na to wpływu nie mam.
Dobrze, ja rozumiem, dobrze, ja rozumiem, że ty się modlisz. Ja rozumiem, że ty się modlisz,
I muszę żyć. I nie będę wojować z całym światem i bawić się w politykę i wyrzucać pieniądze na bruk, bo ciężko na nie pracuję. I musisz to po prostu sobie uświadomić.
ale twój najlepszy prezydent też się bawi w politykę.
A jak sobie tego nie uświadomiłeś do 57 roku życia, to nigdy sobie nie uświadomisz. I na pewno z nikim poważnym na te tematy nie będziesz rozmawiał i nikt ci nie będzie po prostu Klaskał, bo każdy powie tak, masz rację, ale każdy idzie swoją drogą i robi swoje, bo wie, że rodzina jest najważniejsza i drugi człowiek, który przy nim jest, który go wspiera i kocha i szanuje i chce po prostu być z nim, żeby żyć godnie i jakoś po prostu przeżyć resztki tego życia, to ta druga osoba tego nie widzi. No to trudno. Żyj z tym chamstwem i z tymi debilami, z tymi Sabinami i innymi potworami, rozumiesz, którzy sami nie wiedzą, czego chcą.
Dobrze, a ty wiesz, gdzie jest moja rodzina? I co robi moja rodzina?
Twoja rodzina jest w Wałczu i miałeś